Jak weszłam do sali, to był spory stres, ale potem jakoś się skupiłam i poszło. Myślę, że będzie dobrze.
Nie było stresu, było tak pomiędzy. Mogło być trudniej, nie było aż tak źle.
Stresik był ogromny przed wejściem do sali, ale kiedy otworzyłem ten arkusz, zobaczyłem temat wypracowania, no to stwierdziłem, że lepiej być nie mogło, no bo przygotowałem się głównie, czytałem streszczenia lalki i ten motyw, e, motyw, no to determinuje los człowieka ogólnie. No i jestem zadowolony z siebie i z tej matury na razie.
Byłam zaskoczona, bo nie było tak źle. E, tak jak właśnie w internecie wyczytałam, że będzie lalka, no to okazało się, że była lalka i jestem mile zaskoczona i myślę, że, że zdałam.
Użyłem chłopów, Hanki oraz y, ludzi bezdomnych, Judyma. Myślę, że mi dobrze poszło w sumie. Jakoś nie narzekam.
Matura była tak y, uśredni, na średnim poziomie. Y, mam nadzieję, że zdam. Y, przewidziałem lalkę, także, także cieszy, cieszy mnie ten fakt. Powołałem się, myślę, na odpowiednie lektury i teksty, które, y, które trzeba było rozwiązywać na zasadzie rozumienia, y, były, były w miarę takie przychylne.
Jestem zadowolony, bezstresowo napisałem. Napisałem dobrze, tym bardziej, że wypracowanie bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Była lalka, jak zawsze. Już się przyzwyczaiłem. I właśnie przygotowanie się z lalki dało mi możliwość osiągnięcia dobrego wyniku. Kilka lektur przeczytanych okazało się idealnie pasować do tematu, yy, mówiący o bezsilności człowieka. Sam w ogóle czułem się bezsilny, ale, ale temat został dany taki przez niezależne ode mnie siły, jednak bardzo dobry.
Tylko że ja teraz jestem wciąż roztrzęsiona, bo mi trochę czasu brakło. Yy, stres był chyba na ten właśnie sam koniec, gdy mi tego czasu brakło. Aczkolwiek matura jak dla mnie była prosta, temat był niesamowicie przyjemny, oba tematy. Wybrałam rozprawkę, no bo była lalka, do lalki się można odwołać yy, milionami innych tekstów, yy, bo ma wiele możliwości, wiele motywów. Yy, dlatego no, ja uważam tą maturę z języka polskiego za, za bardzo prostą, miłą i przyjemną. I mam nadzieję, że kolejne również będą tak samo proste. I że podstawa z matematyki i rozszerzenie pójdzie mi równie dobrze jak, jak polski.
Matura jak najbardziej prosta. Jak, jak pójdzie, przyjemne.
Przyjemna, nie?
Jak, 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 jak pójdzie, jak, jak wyniki będą, no to się okaże.
Się okaże.
No mam nadzieję, że, że w porządku.